Dzień dobry, w dzisiejszym urodzinowym vlogu, bo jak to oglądacie, to mam urodziny.
Happy birthday to me.
Ogólnie cały vlog będzie z piątego, teraz akurat zrobiliśmy zakupy, więc wam pokażę zakupy z Lidla i wam pokażę fajne rzeczy, które znaleźliśmy, kupiliśmy. Niestety Lidl dalej nie zaproponował mi współpracy, więc za wszystkie zakupy zapłaciliśmy sami. Więc najpierw zaczynamy od białka. Dwa opakowania jajeczek z wolnego wybiegu. Do tego mamy mięso mielone z indyka, mięso mielone też z indyka. Jedno z piersi, drugie po prostu z indyka, z całego. Tu mamy piersi z kurczaka, filety, tutaj krewetki białe. One się fajnie obierają, tak? To są te, co nie trzeba ich ten oporządzać.
Chyba, nie wiem, bo mam czkawkę.
A, <laughs> trzyma czkawkę. Konserwanty! Dużo konserwantów, czyli
Nie, one mają bardzo dobry skład.
91% filet z piersi kurczaka. 80%.
No właśnie.
O, rzeczywiście. O kurwa, rzeczywiście.
Kurwa, rzeczywiście!
Tu mam następnie skyry. To są moje ulubione, czyli truskawka kiwi. Zajebista opcja, żeby nabić białka. Jedno opakowanie ma ile? 23 chyba gramy białka gdzieś. I tutaj nowości, które znaleźliśmy, czyli pesto o obniżonej zawartości kalorii. O 30% mniej. Jedno ma 230, a to ma 180. Jak chodzi o sosiki, to mamy tutaj sosik tikka masala. Nie wiem, dlaczego w sumie ja się go kupiła, bo nie lubi curry. Nie rozumiem.
Wiesz co, dobrze, że nie musisz mnie zawsze rozumieć.
Ale on jest dobry i ma też dobre makro, z tego co pamiętam.
Ale nie lubię curry, jak się go wpieprza do pomidorów i wszystko jest takie ble, jak ty to robisz, do tego warzywa. Ohydne. Po prostu daję
Mamy tu przeciery, mamy tutaj następnie pomidory krojone, tutaj jakiś Primo Gusto, tego jeszcze nie próbowałem. Tu jest z bazylią, czosnek, cebula i zioła. Mamy tutaj frytki zwykłe i z batatów. Banany, awokado, pieprz, czosnek, cebula. Tutaj następnie tortellini ze szpinakiem. Fasola zielona, żółta, maliny, pomidory, pieczarki. I tu kolejne rzeczy, które odkryliśmy, to jest tak. Papryki pepperoni konserwowe, ciekawe jestem jak smakują, ja lubię ostre, więc sobie będę dokładał. No wafle to tam klasyka. I tutaj mamy mleczka różne, w sensie napoje bardziej, bo ogólnie się wkręciliśmy i cały czas używaliśmy tego, albo Barista Edition, albo zwykłego, ale mleka owsianego, a znalazłem mleko owsiano-migdałowe i ono ma tylko 23 kalorie w 100 gramach, więc mega mało, a do tego 1,5 grama błonnika, ciekawe. I jeszcze mleko z nerkowca i też ma 23 kalorie, także też mega mało, nie? I ostatnia rzecz, szpinak bio, I ostatnia rzecz, którą nam polecił Krzysio z Karolą, to taka gotowa pizza. W sensie jakby gotowy spód do pizzy.
Spód do pizzy.
I wystarczy go po prostu przyozdobić bajerami, na 5 minut do piekarnika wstawić i mamy gotową pizzę, nie?
Przyozdobić.
Tylko 1,7 gramów tłuszczu. W składzie macie głównie mąka pszenna, woda, mąka ryżowa, mąka sojowa. Także zajebisty skład. Zobaczymy, ciekawy jestem jak to smakuje. Ja jestem dzisiaj po treningu MMA, jeszcze będziemy jechać na cardio, a jutro, a raczej zaraz, jak to oglądacie, wielkie gotowanie, bo nam się skończyły tamte posiłki, które gotowałem na pierwszym vlogu, więc trzeba zrobić nowe, trochę inne, więc trochę przepisów w tym odcinku będzie. Zostawcie łapkę w górę i oglądajcie do końca. Dzień dobry. Mimo że jest ciemno, ale jest następny dzień.
Dzień dobry.
Wczoraj ważyłem 101,5 kg, taki byłem trochę what the fuck, ale dzisiaj już nie.
A dzisiaj waży 102.
Troluję. Dzisiaj ważę równo 100 kilo. 100 i 0 po przecinku było, także trochę wody zeszło. Gites, robimy śniadanko, to co w sumie ostatnio i to co cały czas, tylko tym razem nie z chlebem, tylko z batatem, z mikrofalówki. O, jedyne co trzeba zrobić, kiedyś tam pokazywałem, ale to jeszcze raz powiem, to bierzemy takiego batata, myjemy go, szorujemy skórkę, następnie wbijamy widelec w 4-5 miejscach, tak żeby po prostu tą skórę przebić jego i wkładamy do mikrofalówki na około 5-6 minut. Wiadomo, że po 5 minutach trzeba po prostu zobaczyć, czy ten batat już jest gotowy, wbić widelec, zobaczyć, czy jest miękki w środku. Jak jest, to zaraz zobaczycie, co się będzie działo. Dzisiaj wam pokażemy jedzonko. Tu od razu mówię, że Asia też nagrywa vloga i u niej dokładnie będzie pokazany meal prep, w sensie to, jak będziemy robić posiłki. Ja tutaj tak pokażę pi razy oko, bo będziemy dzisiaj gotować na parę dni. Jesteś gotowa, Bobitka? Bobitka?
Bobo.
No i także tak wygląda batat, jak widzicie, jest mięciutki. Teraz go należy przykryć. I ta skórka tu idealnie będzie odchodzić z tego. Można sobie tak, że tak powiem, zeskrobać. Mamy taką pirę, można powiedzieć.
Mashed potatoes. Batatowe.
I teraz na to hops, hops.
Awokado.
Awokado.
Wiesz, co jest smutne? Że tutaj nie masz nic w sumie do chrupania. Co z twoją potrzebą chrupania?
Ogórka mam. Ogórka mam. Ogórek chrupie. Test będzie energetyka. Jakiś nowy w Lidlu. Zero. Pewnie niedobry.
Bo to jest z czegoś? A, to nie jest ten od...
Nie, Predator Shot. Smakuje jak energetyk. Po prostu.
Dobry. No tak, dlatego jest dobry.
Po prostu smak energetyka. No.
Ale nie jest słodki. To jest najważniejsze.
Także...
<laughs> O!
<laughs>
No jej, jak ładnie zapakowane.
To wyglądają na męskie. Ale są damskie.
Ale są damskie.
<laughs>
To są twoje.
Nice. Pokaż się. Fajne. Ale fancy okularki. A ładne są.
Teraz dopiero będę jak
Nie są takie nachalne.
Majeski. <laughs> Urodzinowy prezent to jest mój.
A ja sobie zrobiłam prezent, bo tak.
Tak jak obiecałem, szybko pokażę wam swoją suplementację, krótko ją omówię, bo tutaj nie ma co za dużo mówić. I też jakby to, co ja biorę, to nie jest jakby wszystko, co według mnie każdy powinien brać, nie? I tutaj bym chciał też właśnie zwrócić uwagę na rzeczy, które są istotne i od nich zaczniemy. Więc z rzeczy istotnych, które warto jest mieć w diecie, warto jest mieć w kuchni, to przede wszystkim strzywka białkowa. Ja tu mam z serii Natlowe i to jest moje ulubione białko ze względu na smak, po prostu jest zajebiście dobre, nawet wymieszane po prostu z wodą. Fakt, że te makro ma nie najlepsze, w sensie, że lepsze ma na przykład po prostu izolat, ale jednak ja biorę pod uwagę właśnie ten smak i na ten smak bardziej tutaj postawiłem, więc odżywka białkowa warto mieć w domu po prostu, jak brakuje wam białka w diecie, warto jest mieć. Nie sugerowałbym się zaleceniami na opakowaniach typu, że nie wiem, jedna porcja dziennie, dwie porcje dziennie, po treningu, przed treningiem, bo to jest takie samo białko jak chociażby filet z kurczaka, nie? Więc po prostu dokładnie.
Jest to produkt spożywczy, traktujcie to jak produkt spożywczy.
To jest dobry tip. Kolejny suplement, który warto brać, jest to kreatyna. Jest to przede wszystkim jeden z najtańszych suplementów i najbardziej skuteczny, bo jest to najbardziej przebadany w ogóle suplement, jaki jest na rynku i chodzi tu o monohydrat kreatyny.
Najbardziej skuteczny.
Nie ma sensu inwestować w jakieś krealkaliny, jabłczany czy inne, bo one są po prostu droższe, a dalej nie nasycą mięśni bardziej niż monohydrat. Dlatego ten monohydrat jest najbardziej sensowny. Taka puszka to jest <laughs> taka puszka 500 gramów starcza praktycznie na 3 miesiące suplementacji. Przyjmujemy od 3 do 5 gramów dziennie i jest to po prostu tania suplementacja, bo takie opakowanie to jest chyba koszt rzędu 450 zł, już nie pamiętam. No ale na 3 miesiące to jest po prostu tanio. Bierzemy o jakiejkolwiek porze dnia, nocy, obojętne. Ja zazwyczaj to biorę przed treningiem, a raczej zacznę brać, bo zapominałem cały czas. Kolejne dwie rzeczy jeszcze, które omówię i które warto brać, to jest przede wszystkim witamina D. I tutaj jak widzicie, no nie mam z firmy suplementacyjnej, dlatego że witaminę D możemy kupić w formie leku bez recepty i tak polecam też robić. Właśnie zwłaszcza Vigantol, krople. Po pierwsze cena jest dobra, bo przez to, że to jest w kroplach, to też jest po prostu tańsze niż w tabletkach. A po drugie, że przez to, że to jest w formie leku, no to mamy 100% pewność, że jest to przebadane, że tutaj jest po prostu, jak jest napisane, że jest tu 500 jednostek W kropli to jest 500 jednostek w kropli i nie może być inaczej. I tu od razu taka ciekawostka, bo ta witamina D nie jest z dodatkiem K2 MK7, nie? I tu dużo osób może powiedzieć, ale to jak to tak, że witamina D bez K2 nie ma sensu, przecież K2 jest potrzebne do wchłaniania się witaminy D. Tak, jest to prawda, ale jest to prawda bardzo mocno naciągnięta przez firmy suplementacyjne, dlatego że witaminę K w wystarczającej ilości dostarczymy z diety i nie potrzebujemy suplementować dodatkowo K2 do witaminy D, żeby ona się wchłaniała. Jest to taki, wiecie, że wszyscy sprzedawali witaminę D, nagle ktoś znalazł takie A, K2 jest potrzebny do witaminy D, zaczniemy ją dodawać i zaczniemy mówić, że jest niezbędna do tego. Nie jest niezbędna, jeżeli chodzi o suplementację, więc nie trzeba tego robić właśnie te krople. No ja je spożywam, korzystam z tych kropli już chyba prawie 2 lata. I za każdym razem jak robiłem badanie witaminy D w krwi, w sensie zawartość jaką mam, to miałem prawidłową, więc jak widać to wystarczy, nie potrzeba do tego witaminy K2 i tego biorę zazwyczaj co 2-3 dni, nie biorę codziennie i biorę około 2 do 5 tysięcy jednostek. W sensie jak mam dłuższą przerwę, to biorę więcej, po prostu dlatego, że witamina D się w organizmie stakuje, nie? W sensie, że to nie jest tak, że musimy ją brać codziennie, bo czas półtrwania tej witaminy D jest bardzo długi, więc możemy brać na przykład co 5 dni 10 tysięcy jednostek i wyjdzie praktycznie na to samo, co byśmy brali codziennie po 2. No i ostatni suplement, który spożywam i który według mnie jest niezbędny w codziennej suplementacji, to jest omega-3. I omega-3 przede wszystkim właśnie chodzi tutaj o ryby, w sensie o omega-3 z ryb, żeby dostarczyć EPA i DHA, dlatego że one wpływają na pracę mózgu. Nie są niezbędne do funkcjonowania te kwasy EPA i DHA, ale samo omega-3 jest już niezbędne. Dlatego też właśnie warto to suplementować, chyba że oczywiście spożywacie ryby albo na przykład tran, chodzi o tłuste ryby oczywiście. To wtedy jakby ta suplementacja nie ma sensu. My raczej rzadko spożywamy tłuste ryby, może raz na 2-3 tygodnie, dlatego raczej stawiam na suplementację, 3 kapsułki dziennie i jakby to jest wystarczająca ilość. I tutaj jeszcze tak pokrótce omówię dodatkowe rzeczy, które biorę, więc po pierwsze jest to kolagen, który tak naprawdę tylko to jest na test, dlatego że zanim nagram film o kolagenie i o jego wpływie na skórę, nie wiem, paznokcie, cokolwiek, to chciałem właśnie przetestować to, pobrać sobie powiedzmy przez 3-4 tygodnie. Jak przez 3-4 tygodnie nie zobaczę różnicy, to chociaż mi nikt nie powie, że nie brałem, to nie wiem. To wtedy dopiero nagram ten film. Następnie mam tutaj magnez i B6. Z tego względu, że ja po prostu odczuwam, że mam braki tego magnezu, zwłaszcza czuję to po treningu, jak łapią mnie po prostu skurcze, dosłownie. I jak suplementuję magnez, to mnie nie łapią te skurcze. Na pewno tego magnezu nie przydawkuję, dlatego też właśnie go suplementuję. I też magnez jest to jeden z najważniejszych suplementów. W sensie inaczej, niedobory magnezu mogą wpływać na to, że na przykład ktoś będzie miał depresję. I to już dosłownie Sprawdza się, czy osoby, które na przykład chorują na depresję, mają odpowiednią ilość magnezu w diecie, jak nie mają, to powinny suplementować i sam magnez już może poprawić, dlatego że magnez wpływa na działanie całego układu nerwowego, a układ nerwowy tak naprawdę jest najważniejszym układem w naszym organizmie, nie? Jakby, wiecie, jak nie mamy, powiedzmy, nie działają nam płuca, mamy respirator, jak nie działa nam układ nerwowy, to jesteśmy w dupie. Następna rzecz to przetreningówka, no to jakby nie będę tu więcej omawiał, po prostu biorę przed treningiem, chyba że trening jest wieczorem, wtedy biorę oddzielnie cytrulinę i argininę i to połączenie, w sensie jakbym miał wybrać jedno, to bym wybrał cytrulinę, ale jeszcze lepiej według mnie jest połączyć po prostu jedno i drugie i wtedy suplementować około 5 gramów cytruliny i około 3 gramów AKG przed treningiem. I ostatnia rzecz to są adaptogeny i je biorę przed snem. No po prostu one mają jakby pozytywny wpływ na takie, powiedzmy, uspokojenie, na zmniejszenie kortyzolu, zwłaszcza chociażby ashwagandha czy różaniec górski, które są dobrze przebadane. Oczywiście to nie jest tak, że wiecie, zaczniecie to brać, to nagle będzie mega, mega szał i zmiana, ale obstawiam, że powiedzmy takie 2 do 5% zmiany to już jest wystarczające, żeby pomyśleć nad suplementacją w momencie, gdy ktoś jakby może sobie na to pozwolić, nie? Ale mówię, jak ktoś chce mieć okrojony budżet, znaczy ma okrojony budżet na odżywki, to ten zestaw to jest około 40-50 zł miesięcznie, nie? Chyba że dużo białka spożywacie, no to wtedy trochę więcej, ale to jest mega tanie, dostarczę wam, mówię, no kreatynę nie dostarczymy z diety, witaminy D nie dostarczymy z diety, omega-3 możemy, jak jemy tłuste ryby, białko też możemy, nie? Więc można powiedzieć, że nawet te dwie rzeczy wystarczą. Na wszystkie te suplementy na kod SZMEXY macie minus 10%, link znajdziecie w opisie pod tym filmem, a teraz zabieram się tutaj za gotowanie, jakby dokładne gotowanie będzie właśnie na kanale, tak jak powiedziałem, ale ja wam bardziej pokażę wynik ostateczny.
Miałeś pokazać jeszcze te pillboxy.
Taki pillbox Asia znalazła, ja wam też go podlinkuję, o ile jeszcze ta aukcja jest aktualna.
Obiecywałeś.
Tylko od razu mówię, że to idzie z Chin, więc możliwe bardzo, że na AliExpress znajdziecie to taniej po prostu, bo ja to ogarnąłem dosłownie, złożyłem zamówienie, zapłaciłem i ogarnąłem, że czas przesyłki to jest 30 dni roboczych, więc oczywiste jest, że jest to sprowadzane z Chin, więc możliwe po prostu, że na AliExpress będzie to taniej. I jest to takie opakowanie, mamy tu jedno duże opakowanie, w każdym opakowaniu mamy 7 jakby porcji, tak jak 7 dni jest, nawet jest tutaj podzielone dokładnie na te dni i każde opakowanie ma jeszcze podziałkę na wieczór i dzień. I jest to, no ja zapominam o braniu suplementów, Asia też zapomina, więc tak będzie po prostu łatwiej. Mam to wszystko podzielone, więc nie muszę z opakowań wyjmować cały czas wszystkiego, więc jest w jednym miejscu. Już nam się będzie Piekło feta, szpinak, pieczarki, szalotka i czosnek. I to się będzie piekło około 20-25 minut. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, jak te wszystkie soki puszczą. I teraz zbieramy się za smażenie mięsa, ale bo nie na tej patelni. Chciałem powiedzieć nasi vlogu, ale mnie zabroniła, więc <laughs> powiem tutaj, że jak zrobić, że jak macie za ostrą potrawę, nie? W sensie za dużo na przykład dacie chili czy cokolwiek.
Macie ten sam problem co Piotrek.
Tak, że przesadzacie, no to są dwie opcje. Jedna, w sensie można użyć ich naraz, dwóch. Pierwsza to jest dodać cukru, w sensie nie nawet dosłownie cukru, tylko na przykład miodu. Co zrobiłeś?
Wysypałam.
No. A druga to limonki na przykład, albo czegoś kwaśnego. I ogólnie kwaśnym albo słodkim się przełamuje ten pikantny smak. Już raz tak zrobiłem, Asia o tym nie wie nawet, że też zrobiłem coś, to było ostre i potem to ratowałem 20 minut i mi się udało.
No i jak można po prostu nie umieć używać chili? Możecie mi to uświadomić, bo jeb. I to nie spróbuję, tylko od razu jeb. Pieprz, chili, wszystko co jest ostre i nie bierze pod uwagę tego, że w jakiejś mieszance przypraw też jest na przykład chili albo są inne.
No właśnie ostatnio nie wziąłem tego pod uwagę, dlatego tak było.
No właśnie. Z jednej strony dobrze gotujesz, a z drugiej właśnie popełniasz takie...
Skończmy na tym dobrym, że dobrze gotuję.
Nie.
Tak. Ja więcej, a się za to soli napierdala tyle, że po prostu kurwa kopalnia w Wieliczce się kłania. <laughs> Jeden posiłek już mamy. Teraz to podzielimy na 3 porcje. Każda porcja to jest porcja dla mnie i dla Asi, nie? Jakby to jest porcja obiadowa dla naszej dwójki. I tutaj się już też kończy robić kurczak tikka masala. Jeszcze właśnie dodamy tylko sos i będzie ready. No, także mamy gotowe posiłki, 6 posiłków łącznie, czy obiad, czy kolacja. Do tego właśnie ugotować makaron, ryż. Mamy gotowe, teraz chwilę tylko trzeba poczekać, żeby to ostygło, bo wiadomo, że gorącego do lodówki nie można wsadzać, także akurat się zdążymy spakować na siłkę, przygotować na trening. Schowam to do lodówki i już wiemy, co będziemy jeść na obiad i kolację. Byliśmy na treningu, zrobiłem trening z Asią, jej trening, także będzie u niej na vlogu. Jeszcze od razu po treningu byłem u fizjoterapeuty, do którego właśnie wróciłem. I teraz jedzonko.
Jak widzicie, już jest kremowy sosik. Dodaliśmy trochę wody z makaronu.
W sumie od tamtej pory jak wróciliśmy, no to ja leżałem cały czas na kanapie, porobiłem tylko trochę jeszcze kroków, żeby dobić dzienny limit kalorii spalonych i kroków właśnie. A tak to jestem dzisiaj totalnie wywalony, nic mi się nie chce, nie mam ani siły, więc robię sobie kolację, oglądamy High League i muszę się wyspać przed jutrzejszym treningiem, który będzie siódmym treningiem w ciągu 6 dni. Mamy tutaj <clears throat> 90 gramów płatków owsianych, nie jadłem ich jeszcze. To jest z tej serii One Day More z Lidla. Ja to już wam nieraz to pokazywałem i ona jest o smaku waniliowym z makiem. Z białą czekoladą, także jestem Bardzo ciekawe, jak to będzie smakowało. Mak bardzo dobre źródło tłuszczu. I zalewamy tutaj to w porcji 3,5 razy więcej wody niż płatków owsianych. To do mikrofalówki na 3 minutki. Potem odżywka białkowa, jedna porcja. Tutaj taki bajer, powiedzmy niezbyt dietetyczny, ale dobry przede wszystkim. To są Oreo Crumbs. Znaleźliśmy to w Action, tak? I to są po prostu jakby te od ciastek Oreo, nie? W sensie ciastka Oreo bez tego nadzienia. I to dosłownie jest to samo, to jest oryginalne, to nie są żadne, zresztą widać po opakowaniu, że to nie są żadne podróby i smakują rzeczywiście tak samo. I fajne są te wiórki, że są takie grubaśne, nie są takie cienkie. No i do tego jeszcze właśnie wlecą borówki, maliny, czyli bardzo dużo węglowodanów ogólnie właśnie dla lepszej regeneracji i odbudowy glikogenu. Jeżeli podobał wam się vlog, zostawcie łapkę w górę, trzymajcie za mnie kciuki jako 29-latek. Jeszcze mam rok do 30, a potem życie się kończy.
Zacznie się dopiero.
Tak?
Żyćko ze mną.